Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Darz Bór. Widelec mi się tutaj w śniegu ubabrał. Smażymy sobie jajecznicę. Uroki lasu w śniegu. To sobie troszeczkę odglądałem. Pozdrawiam cię dalej, dziękuję ci za kuchenkę. Tak się prezentuje płomień. Dosyć solidnie się kopci. Tu jeszcze trzeba przemieszać, dobra. Odłożę widelec. Akurat mam na sobie kurtkę sto dwadzieścia osiem M O N, pod spodem polar Helikon Tex Patriot. Także jest mi ciepło. Na czapce, na głowie czapka do kwiatka M P K Mo też Helikon Tex. Także no jest ciepło. Rękawice Mechanix Fast Fight. Dobrze znoszą takie temperatury, jest obecnie chyba minus pięć, minus sześć, nie wiem dokładnie. Dobra, to muszę przemieszać, bo mi się skopci. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, dziękuję. Przepięknie w lesie. Pozdrawiam.